Więc ważne jest to, żeby te środki były lokowane. No i tu bardzo ważnym też pytaniem jest to, w jaki sposób te środki lokować. No, mamy naprawdę szeroki wachlarz możliwości, e, przez tak naprawdę lokaty bankowe, fundusze otwarte, akcje, obligacje. I tu pytanie, no tak naprawdę, kto z czym czuje się dobrze. No niestety lokaty bankowe są najpopularniejsze, natomiast najmniej skuteczne. Z tego względu, że no oprocentowanie nie jest za duże, co tak naprawdę po opodatkowaniu nawet nie chroni nas przed inflacją. No tak naprawdę w młodym wieku rzeczą, którą no, z założenia, z teorii też ekonomicznych tak naprawdę jest najlepsza, no to inwestowanie w akcje, no z tego względu, że faktycznie mają one duży potencjał do wzrostu. Czyli tak naprawdę w zależności od tego, jakie wybierzemy, możemy mieć troszkę więcej bądź troszkę mniej ryzyka, natomiast faktycznie względem czasu, względem tego biegu czasu, no ten, te aktywa rosną na wartości. Bo mamy z drugiej strony na przykład obligacje, które są no jak najbardziej ok, są one tak naprawdę, no, można uznać, że pozbawione ryzyka, mhm. natomiast stopa zwrotu no, nie jest tak kusząca w długim terminie, bo tutaj to tak naprawdę jest też bardzo ważnym aspektem przy oszczędzaniu i gromadzeniu środków, w jakikolwiek sposób je inwestowaniu, no to myślę, że to też rzecz, o której każdy słyszał, czyli procent składany.